Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, Was młodych, wszystkich tych, którzy duchem czują się wciąż młodzi, niech tak jest dalej. Was wszystkich sympatyków naszego Sercańskiego Duszpasterstwa Młodzieży. Dziś kolejna konferencja z cyklu Spowiedź Święta. Temat ostatniej konferencji, którą być może niektórzy z Was wysłuchali, był wokół tego, co sprawia, że spowiedź święta jest trudnym doświadczeniem, dlaczego się jej boimy. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na kolejne pytanie, co zrobić, żeby ten przeżywany trud spowiedzi świętej, który jak ostatnio słyszeliśmy jest też potrzebny, on wpisuje się w sakrament pokuty i pojednania, ale dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, co zrobić, żeby ten wewnętrzny stan przed spowiedzią świętą, czyli nasz opór, nasz lęk, nasze obawy nie przeszkodziły nam w samej spowiedzi świętej, nie zniekształciły naszego rachunku sumienia, nie zniekształciły naszego wypowiadania grzechów w sakramencie spowiedzi świętych, a przede wszystkim co sprawić, żeby nie odsuwać spowiedzi świętej na kolejny dzień, tydzień, miesiąc, rok czy na lata. Więc jeżeli Was to interesuje, to zostańcie z nami i zapraszam do słuchania. Ostatnio opowiedziałem taką rzecz, że mamy w sobie takie dwa rodzaje, dwa rodzaje przeszkód, które musimy pokonać na drodze do spowiedzi świętej. Są takie dwa rodzaje oporów. I z czego one wynikają? Ten pierwszy, mówiłem ostatnio, że wynika z tego, że spowiedź też jest doświadczeniem ludzkim. Jest też doświadczeniem Bożym i przede wszystkim Bożym, bo to Bóg odpuszcza nam nasze grzechy, to Bóg dokonuje czegoś bardzo ważnego w naszej duszy, w naszym sumieniu. Ale mimo wszystko jest też spotkaniem ludzkim, z kapłanem, z drugim człowiekiem. I w związku z tym tą pierwszą kategorią trudności, które my mamy na drodze do spowiedzi świętej, jest to, że my czujemy pewną taką obawę, lęk przed spowiedzią świętą, przed spotkaniem z drugim człowiekiem, w którym musimy powiedzieć o sobie rzeczy, mówiąc delikatnie, niepochlebne, bo przecież nie mówimy tam o naszych zasługach, chociaż niektórzy się też lubią w spowiedzi pochwalić. Mówimy przede wszystkim o naszych grzechach, słabościach, o tych, co, o tym, co w zasadzie stawia nas w złym świetle. I z tego powodu przeżywamy taki lęk przed odsłonięciem się przed drugim człowiekiem, którym też jest kapłan, tak samo grzeszny, słaby jak my. I boimy się tego doświadczenia, że zapomnimy, boimy się, co nas pomyśli, boimy się, jak zareaguje w tej spowiedzi, czy może na nas nakrzyczy, czy może coś powie, albo jeszcze komuś innemu powie o naszych grzechach. Tak, pracują w nas te wszystkie takie lęki. Natomiast drugą kategorią, o której mówiłem, jest, ten, jest ta kategoria nasza duchowa, to znaczy spowiedź jest duchowym doświadczeniem. Bóg wybacza nam, udziela nam swojego miłosierdzia w spowiedzi świętej i to w bardzo konkretny sposób w postaci przebaczenia. Bóg przebacza, dlatego że cię kocha. I to jest doświadczenie duchowe, ale w tym wszystkim też Bóg, zanim nas doprowadzi do spowiedzi świętej, działa w naszym sumieniu, w tej naszej duchowej przestrzeni, w którym słyszymy Jego głos. To On nam mówi, że słuchaj, jest coś nie tak, Że słuchaj, no ten grzech nie czyni cię szczęśliwym. Chciałbym, żebyś wrócił do mnie, bo się oddaliłeś, oddaliłeś. Zapraszam cię, chodź. I to jest ten jeden głos prawdziwego sumienia, że z jednej strony czujemy takie napięcie, że no popełniliśmy grzech względem drugiego człowieka, względem Pana Boga, względem siebie, ale z drugiej strony czujemy to zaproszenie, chodź, czekam na ciebie, chcę ci wybaczyć, kocham cię. Ale też mówiliśmy sobie o tym, że o to nasze sumienie też trwa walka, że w jakimś sensie, w jakiś sposób do tego naszego wewnętrznego głosu ma też dostęp zły duch, któremu bardzo zależy na tym, żebyśmy do tej spowiedzi po prostu nie poszli. Dlaczego mu na tym zależy? No właśnie dlatego, że dla złego ducha nasza spowiedź święta to jest zasadnicza klęska, a przed tą klęską będzie się bronił, robił wszystko, żebyś do tej spowiedzi nie poszedł, żebyś nie poszła, a co najmniej, jeżeli już się wybierasz, żebyś czuł wielki lęk, wielki strach, żebyś się źle przygotował do tej spowiedzi, żebyś zataił, zataiła swoje grzechy, słabości. Więc to jest ta druga kategoria duchowa, że działa w nas też yy, ta przestrzeń duchowa, która sprawia, że ta spowiedź jest trudna. I dzisiaj chciałbym powiedzieć w kilku chociaż yy, słowach i zdaniach, w jaki sposób sobie poradzić z tymi lękami, oporami. A więc po pierwsze, to, co nam najbardziej będzie pomagało zrobić ten pierwszy krok w stronę spowiedzi świętej, to jest świadomość. To dlatego ta pierwsza konferencja, która miała nam uświadomić, dlaczego my przeżywamy takie lęki i opory. I jest to bardzo ważne z tego względu, że kiedy my tego nie wiemy, my to przeżywamy. Nie wszystko, co przeżywamy, jest w nas jakoś, w jakiś sposób świadome. Znaczy przeżywamy napięcie, lęk, ale nie konfrontujemy się z tym, nie myślimy. Po prostu to przychodzi czasami jak taki jeden strzał, że nagle myśl o spowiedzi świętej i pojawia się taki impuls lęku, obawy, ojejku, już jakich grzechów ja muszę się spowiadać. No może to, to w takim razie może kiedy indziej albo jakoś inaczej. Nie, że bardzo często nie przeżywamy tego na poziomie nawet takich myśli, o których teraz wypowiedziałem, ale też są bardzo często impulsy. Przychodzi myśl, kurczę, chciałbym do spowiedzi, czyli ten nasz głos sumienia nam mówi coś, a z drugiej strony pojawia się ten impuls takiego lęku i bardzo łatwo rezygnujemy w ogóle z myślenia o tym. Dlatego sama świadomość, co we mnie działa, że, że ja się boję drugiego człowieka, boję się wypowiedzieć swoich grzechów, ale wiem też, że walczy ze mną zły duch, posługując się tym lękiem. Zły duch nie ma jakichś specjalnych narzędzi. Zły duch jest bardzo ubogi w swym działaniu, ma tylko to, co, do czego ma w nas dostęp. Bardzo często ma dostęp w nas do naszych lęków, obaw, dlatego będzie zasypywał nas zły duch lękami, obawami, żebyśmy albo zniekształcili, zepsuli tą spowiedź, albo w ogóle do niej nie poszli. I sama świadomość i wiedza o tym już w bardzo dużym stopniu nam pomaga, dlatego że my możemy świadomie zająć pozycję wobec tej wiedzy. To znaczy, aha, dobra, ja wiem, że się boję, aha, wiem, że zły duch posługuje się we mnie tym lękiem, to co ja teraz mogę zrobić, żeby sobie z tym poradzić?
Muszę sobie zadać pytania, czy to są rzeczy nie do ogarnięcia, czy to są rzeczy nie do pokonania? No właśnie, są do pokonania, są do zmiany. I sama świadomość tego, już takie włączenie takiego myślenia sprawia, że my możemy zacząć sobie lepiej radzić, że nie, ja jestem w stanie przecież pokonać, tak? I teraz co zrobić, żeby pokonać te lęki takie czysto ludzkie, wynikające z takiego lęku przed oceną, przed odsłonięciem się w spowiedzi świętej? Co zrobić, żeby to samo pójście do spowiedzi świętej nie było dla nas tak dramatycznym trudem, który sprawia, że ją odsuwamy albo zniekształcamy? Po pierwsze, warto zauważyć, że ten lęk, który przeżywamy, jest związany z naszymi myślami. To znaczy uczucia, które, które w nas są, emocje, które się pojawiają, nie są takimi wolnymi elektronami, że one się pojawiają bez niczego, tylko zazwyczaj pojawia się jakaś myśl, albo wcześniej związana z tym uczuciem myśl, emocja, czyli na przykład spowiedź święta i włącza się we mnie jakiś lęk. To znaczy, jeżeli ja skupię się na tym, co w tych myślach jest, zacznę to przekształcać, to to mi pomoże w tym, żeby ten lęk zmniejszyć. O co tu chodzi? Chodzi o to, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście te moje przekonania o spowiedzi świętej, te moje myśli są adekwatne, czy rzeczywiście jest tak, że ja się mam czego bać. I teraz w jaki sposób to sprawdzić? Jeżeli na przykład ja boję się, w jaki sposób zareaguje kapłan w tej spowiedzi świętej. Jeżeli ja boję się o tym, co on o mnie pomyśli, jeżeli ja się boję, że te moje grzechy są takie, takie wstydliwe, takie, takie poważne, że stawiają mnie w złym świetle, jeżeli sam, same tylko te myśli się pojawiają, to trzeba przede wszystkim włączyć inne doświadczenia, inne myśli. Zanim jeszcze zacznę je przekształcać, to ja muszę sobie pomyśleć, przypomnieć sobie ostatnie doświadczenia spowiedzi świętej, albo zebrać taką sumę tych doświadczeń. Ja muszę sobie uświadomić, a jak wyglądały ostatnie spowiedzi świętej, czego doświadczyłem i doświadczyłam. I kiedy zaczynam w ten sposób myśleć, nagle odkrywamy, że nawet jeżeli trafił nam się czasami jeden um, zdenerwowany kapłan, który był zmęczony, siedział w tym konfesjonale, już tak trochę go tłumaczę, ale jakoś nas źle potraktował, to przecież mamy um, całe mnóstwo tych dobrych doświadczeń, gdzie kapłan nas wysłuchał, nie nakrzyczał na nas, zazwyczaj podpowiedział nam coś, co może nam pomóc poradzić sobie ze słabością, zazwyczaj powiedział coś takiego, co nas raczej buduje, niż nas niszczy. Więc kiedy my zaczniemy wracać do tych doświadczeń, to nagle się okazuje, że te moje wyobrażenia o tym, jaka będzie ta następna spowiedź, wcale nie są prawdziwe. Że właśnie ja sam mylę się jakimś wyobrażeniem o tym, jak będzie w tej spowiedzi, straszliwej spowiedzi świętej. Więc zobaczcie, że włączenie takiego sposobu myślenia w którym włączamy te doświadczenia wszystkich wcześniejszych spowiedzi świętych, bardzo nam pomaga w tym, żeby zobaczyć, no jejku, przecież ja się po tej spowiedzi zawsze dobrze czułem. Zawsze czułem taką wewnętrzną ulgę, nie tylko wynikającą z tego, że już nie, nie stresowałem się tym czasem przed spowiedzią, ale przede wszystkim, że doświadczyłem Bożego miłosierdzia, że Bóg mi przypomniał, że mnie kocha. To są dobre doświadczenia, które my teraz musimy jakby na takiej wadze postawić, że z jednej strony na szali są te nasze lęki, opory, to co nam zły duch podpowiada, ale z drugiej strony przecież ja stawiam co? Dałem te dobre doświadczenia. To nie jest tak, że ich w ogóle nie ma, no chyba że bardzo rzadko się spowiadałem, ale w zasadzie jedyna informacja, która płynie z tego, to tylko taka, że tak naprawdę mam mało doświadczeń, a nie złe doświadczenia. Więc zobaczcie, że jak dużo musi się wydarzyć się w naszych myślach i jak dużo, bardzo myśli nasze wpływają na ten nasz stan taki emocjonalny, a potem też duchowy. Więc pierwsza rzecz, którą ym, trzeba zrobić, przywołać te wszystkie dobre doświadczenia spowiedzi świętej i uznać je za coś bardziej prawdziwego niż to, co ja w tym momencie myślę o spowiedzi świętej. Bo tamtych rzeczy doświadczyłem, a te tylko sobie wyobrażam. Więc to jest taka pierwsza rzecz, którą wam zaproponował. Po drugie, warto, warto pomyśleć w inny jeszcze sposób o swoich grzechach, słabościach, bo czasami treść tych grzechów, treść tych słabości sprawia, że my, no właśnie, mamy taką trudność, że pomyślimy, ojejku, jakie te grzechy są takie, no właśnie, takie trochę wstydliwe, trochę takie nas stawiające w złym świetle, co ten kapłan o nas pomyśli. Mogę wam powiedzieć, co o was pomyśli. Naprawdę mogę to zrobić, co was pomyśli. Pomyśli o was tak, jak go uczono w seminarium, tak jak nas uczono, przygotowano do posługi w sakramencie spowiedzi świętej. Że przede wszystkim, kiedy kapłan siedzi w spowiedzi świętej i słucha tej spowiedzi świętej, nas zawsze uczono podejścia takiego jak lekarz. Że ty masz być jak lekarz tejże duszy. Ty współpracujesz z głównym ordynatorem, z Panem Jezusem, którego musisz słuchać w tej też spowiedzi świętej, nie tylko penitenta. Ale przede wszystkim, kiedy przychodzi do ciebie osoba wyspowiadać się, to trzeba docenić to, że ona otwiera się ze swoim sumieniem, z czymś bardzo delikatnym. I teraz kapłan, który słucha um, twoich grzechów, nie ma czasu na to, żeby myśleć o tobie, w sensie, że o jaki ty jesteś grzesznik, o jaki ty jesteś leniwy, o jaki ty jesteś nieczysty, o jaka ty jesteś zazdrosna, o jaka ty jesteś taka i owaka. Kapłan nie ma na to czasu. Kapłan przygląda się temu naszemu wewnętrznemu stanowi i już myśli o tym, jakie lekarstwo dobrać, co dobrego tej osobie powiedzieć, w jaki sposób pokazać, że Jezus ma rozwiązanie na ten twój problem. O tym myśli kapłan. Nie ocenia nas. Jakby nas zawsze uczono w seminarium, że pamiętajcie, że nie jesteście sędziami w tym trybunale. Nawet jeżeli rzeczywiście spowiedź jest pewnym rodzaju trybunałem, to przede wszystkim sędzią jest sam Pan Jezus. Ty, jeżeli bardziej chciałbyś się w tym sądzie znaleźć, to jesteś adwokatem tej osoby. Ty ją przedstawiasz Panu Jezusowi. Ty jakby w tej intencji tej osoby prosisz Jezusa, żeby jak najlepiej pomógł tej osobie. Dlatego pamiętajcie, że naprawdę kapłan nie ma czasu, żeby zapamiętywać nasze grzechy. Kapłan nie ma czasu, żeby nas oceniać, myśleć, jacy jesteśmy. Nie, skupia się po prostu na grzechu.
Kolejna taka rzecz, warto wiedzieć, że my jako kapłani, którzy spowiadamy, naprawdę za dużo rzeczy nas nie zdziwi. Jeżeli ktoś już spowiada co najmniej jakiś rok czasu, dwa lata, to naprawdę wszystkie możliwe grzechy już usłyszał. To nie jest tak, że te nasze są jakieś takie specyficzne, niepowtarzalne, że te nasze są jakieś takie bardzo wstydliwe, a wszystkich innych nie. Nie, po prostu wszyscy przeżywamy te same słabości, łącznie z nami kapłanami. My też przeżywamy pokusę przeciwko pracowitości, my też czasami jesteśmy leniwi. Też jako kapłani przeżywamy pokusy właśnie przeciwko, przeciwko prawdzie, żeby coś skłamać. My też przeżywamy pokusy i często upadamy w różnych innych dziedzinach. Też przeżywamy pokusy przeciwko czystości, też przeżywamy pokusy przeciwko no, wszystkim innym możliwym grzechom. To nie jest tak, że ten kapłan, który siedzi z drugiej strony, to jest jakiś święty, niepowtarzalny i teraz czyni wielką ofiarę, bo słucha o naszych grzechach. Nie. My kapłani też jesteśmy grzesznikami i ta świadomość tego, że z drugiej strony też słucha mnie pośrednik, mój adwokat, który też mnie rozumie, bo też przeżywa grzechy słabości, to naprawdę bardzo pomaga trochę z innej perspektywy spojrzeć na swoje grzechy słabości. Dlatego taka druga rzecz to, żeby zobaczyć właśnie to, że ten kapłan nie jest do tego, żeby nas tam oceniać. Może oceniać nasze uczynki, pomóc nam rozeznać, co jest dobre, co złe, pomóc nam rozeznać, czy coś jest grzechem ciężkim, lekkim, ale w zasadzie kapłan nie jest od tego, żeby się tam dziwił. Zresztą naprawdę za wiele rzeczy już nas chyba nie zdziwi w tej spowiedzi świętej, jeżeli ktoś rzeczywiście przykłada się do posługi w tym sakramencie świętym. To też pomaga. Taka świadomość o tym kapłanie, który w zasadzie jest naszym adwokatem, chce nam pomóc, nas wysłuchać, zrozumieć. I jeszcze taka trzecia rzecz, która wydaje mi się, że bardzo ważna. Tak sobie myślałem, że dzisiaj konferencja będzie krótsza, ale widzę, że, że się rozgadałem, ale będziemy powoli zbliżali się do pasa startowego, już widać takie światełka na pasie startowym, więc będziemy lądowali. Ale trzecia rzecz, i myślę, że bardzo ważna, więc jeżeli ktoś was wytrwał to wszystko, co do tej pory powiedziałem, to teraz będzie w zasadzie bardzo ważna rzecz. Jeżeli my obawiamy się i takie duże uczucia, emocje mamy związane ze spowiedzią świętą, to bardzo ważnym i elementem, żeby sobie z tym poradzić, jest to, żeby wyjść poza siebie. Co to znaczy? Łatwo powiedzieć, to znaczy wyjść poza siebie. No my czasami wychodzimy z siebie, tak? Jak ktoś nas wkurzy, to potrafimy wyjść z siebie, ale chodzi o wyjście poza siebie, poza ten mój stan emocjonalny. W jaki sposób to robimy? Wtedy, kiedy skupiamy się na czyichś, na, na kimś innym, na, czym, na tym, na tym, co ktoś inny przeżywa. I dla nas tym innym, najważniejszym w sakramencie spowiedzi świętej jest Pan Jezus. Słuchajcie, jeżeli my na modlitwie pytamy przed spowiedzią świętą, kiedy przeżywamy jakiś lęk, opór, Panie Jezu, a co Ty czujesz w związku z moją spowiedzią? Zobacz, ja się boję. Tak, boję się tego kapłana powiedzieć, przecież i Ty i tak wiesz o moich grzechach. Ty chcesz je usłyszeć ode mnie w spowiedzi świętej, ale co Ty czujesz?
To czym Jezus by się podzielił? No przede wszystkim Jezus nie czuje lęku. Jezus nie boi się naszej spowiedzi. Nie boi się w tej spowiedzi usłyszeć od nas tych naszych grzechów, choćby były najmroczniejsze, najczarniejsze, jak mogłoby mi się wydawać. Jezus się tej rzeczywistości nie boi, bo ją zwyciężył na krzyżu już bardzo dawno temu. Jezus znał każdy nasz grzech, nasze słabości, wie, do czego zdolny jest człowiek, bo tego wszystkiego doświadczył, umierając na krzyżu i to pokonał przez zmartwychwstanie, przez pokonanie śmierci. Jezus nie boi się twoich grzechów, ani ciebie jako grzesznika. Po drugie, Jezus, kiedy przed naszą spowiedzią miałby nam się podzielić z naszymi, z nami, naszym, swoim stanem wewnętrznym, to z pewnością powiedział, że cieszy się, cieszę się, że myślisz o spowiedzi świętej. Co by Jezus jeszcze powiedział? Tęsknię za Tobą, czekam na Ciebie w tej spowiedzi świętej, bo jesteś moim przyjacielem. Tak jak przyjaciel z przyjacielem, którzy się pokłócili, są w jakiejś niezgodzie, a taką sytuacją z naszej strony jest właśnie grzech, że trwamy w niezgodzie z Panem Jezusem, to Jezus tęskni za tym, żeby się z nami pojednać, więc kiedy widzi nasze pierwsze myśli, kroki do spowiedzi świętej, cieszy się, kiedy już w końcu dochodzimy do tego konfesjonału, klękamy przed tym kapłanem, Jezus przeżywa ogromną radość, że jesteśmy, bo może nam pomóc zacząć od nowa, może oczyścić nasze serce, sumienie, podnieść nas na duchu, wlać w nas na nowo łaskę uświęcającą, taką zdolność na nowo do kochania Boga, drugiego człowieka, siebie. Więc w zasadzie Jezus przeżywa wielką nadzieję i radość z powodu naszej słabości. I to nam może pomóc w dużej mierze uwolnić się od naszego lęku, że to, co my przeżywamy, jest takie, takie, takie dziwne, pokurczone, jakieś takie dziwne. Natomiast jak skupimy się na tym, co Jezus przeżywa, to nas bardzo motywuje, że jejku, ktoś na mnie tam czeka, nie boi się moich grzechów, tak? Poradzi sobie z nimi, tak? Chce je usłyszeć, nie wstydzi się mnie ani moich grzechów. Czeka na mnie z radością, no to to jest wielkie, wielkie wsparcie. Ostatnia z takich rzeczy technicznych, które warto zrobić, żeby pomóc sobie w spowiedzi świętej. Słuchajcie, bardzo często zanim my nauczymy się tych trzech kroków, o których wcześniej mówiłem, bardzo ważne jest to, żeby planować sobie spowiedź świętą. Co najmniej raz w miesiącu. Wpisać sobie ją w kalendarz, ustawić w telefonie przypominajkę, która ci dwa dni wcześniej zadzwoni albo dzień, że masz zrobić rachunek sumienia. Jak tego nie zrobimy, to o wiele łatwiej mentalnie jest przesuwać tą spowiedź na kiedyś tam, bo skoro ona nie była zaplanowana na kolejny dzień, czy nawet kiedy zgrzeszę ciężko, chcę już pójść do spowiedzi i nie zaplanuję sobie kiedy dzień, w jaki dzień pójdę o godzinie, to zawsze to wszystko pływa w takiej chmurze, którą bardzo łatwo dmuchnąć i przesunąć. Dlatego planujmy sobie spowiedź świętą, wpiszmy ją sobie w kalendarz i uczmy się tych trzech kroków, o których Wam przed chwilą powiedziałem. Można sobie jeszcze raz tej konferencji yy, wysłuchać. Ja już kończę, bo znowu miało być krótko, a jest długo, osiemnaście minut. Jejku, kto tego słucha. Jeżeli ktoś z Was wysłuchał do końca, to bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam. Pamiętam o Was z modlitwy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże.